Zadanie czwarte. Wyznacz wartość wyrażenia dziesięć, odjąć cztery logarytmy przy podstawie pierwiastek kwadratowy z dwóch z liczby osiem pierwiastków kwadratowych z dwóch. W pierwszej kolejności zajmiemy się w ogóle tym wyrażeniem, czyli tym logarytmem. Zapiszmy go sobie. Mamy tutaj cztery logarytmy przy podstawie pierwiastek kwadratowy z dwóch z ośmiu pierwiastków kwadratowych z dwóch. I tutaj moją intencją jest to, żeby ten logarytm, czyli logarytm przy podstawie dwa z liczby osiem pierwiastków kwadratowych z dwóch, żeby przekształcić do takiej postaci, żeby liczba logarytmowana była zapisana w postaci potęgi pierwiastka kwadratowego z dwóch po to, żebym mogła skorzystać z tego wzoru. No i teraz musimy się zastanowić, w jaki sposób właśnie przekształcić liczbę osiem. No i teraz popatrzmy. Jeżeli będziemy mieli pierwiastek kwadratowy z dwóch, jeżeli go podniesiemy do potęgi szóstej, to tutaj będziemy mieli pierwiastek kwadratowy z dwóch razy pierwiastek kwadratowy z dwóch razy pierwiastek kwadratowy z dwóch razy pierwiastek kwadratowy z dwóch i jeszcze raz razy pierwiastek kwadratowy z dwóch i pierwiastek kwadratowy z dwóch. I teraz popatrzmy. Jeżeli pierwiastek kwadratowy z dwóch przemnożymy przez pierwiastek kwadratowy z dwóch, to otrzymamy dwa. I tutaj znowu pierwiastek kwadratowy z dwóch razy pierwiastek kwadratowy z dwóch to jest dwa. I tutaj również pierwiastek kwadratowy z dwóch razy pierwiastek kwadratowy z dwóch jest równy liczbie dwa. I tutaj możemy teraz te dwójki przez siebie przemnożyć. dwa razy dwa to jest cztery, razy dwa to jest osiem. To znaczy, że liczba osiem to jest dokładnie to samo, co pierwiastek kwadratowy z dwóch do potęgi szóstej. Czyli ja tutaj mogę zapisać, że uzyskujemy cztery logarytmy przy podstawie pierwiastek kwadratowy z dwóch z pierwiastka kwadratowego z dwóch do potęgi szóstej i to jest nasza ósemka. Natomiast tutaj mamy jeszcze pierwiastek kwadratowy z dwóch, czyli tutaj zapisuję razy pierwiastek kwadratowy z dwóch. Co mamy w tym miejscu? Mamy tutaj pierwiastek kwadratowy z dwóch do potęgi szóstej razy pierwiastek kwadratowy z dwóch, czyli mnożymy w tym miejscu potęgi o tych samych podstawach, ale różnych wykładnikach. Tutaj wykładnik jest równy liczbie jeden. Jeżeli mnożymy potęgi o tych samych podstawach, to znaczy, że w rezultacie uzyskujemy potęgę o tej samej podstawie, natomiast wykładniki musimy do siebie dodać. To z kolei oznacza, że jeżeli pierwiastek kwadratowy z dwóch do potęgi szóstej przemnożymy przez pierwiastek kwadratowy z dwóch, to w rezultacie uzyskujemy pierwiastek kwadratowy z dwóch do potęgi sześć plus jeden, co ostatecznie daje nam pierwiastek kwadratowy z dwóch do potęgi siódmej.
Na tej podstawie tutaj po znaku równości mogę zapisać, że uzyskujemy cztery logarytmy przy podstawie dwa, przy, przy podstawie pierwiastek kwadratowy z dwóch z liczby pierwiastek kwadratowy z dwóch do potęgi siódmej. No i teraz logarytm przy podstawie pierwiastek kwadratowy z dwóch z pierwiastka kwadratowego z dwóch do potęgi siódmej na podstawie tutaj tego wzoru jest równy liczbie siedem. To znaczy, że tutaj mogę zapisać, że to wyrażenie to jest dokładnie to samo, co liczba cztery razy siedem. Natomiast cztery razy siedem to jest dwadzieścia osiem, czyli całe to wyrażenie jest równe liczbie dwadzieścia osiem. Zapiszmy tutaj na dole w tym miejscu całe wyrażenie, które mamy w treści zadania. Tutaj będziemy mieli dziesięć odjąć cztery logarytmy przy podstawie pierwiastek kwadratowy z dwóch z liczby osiem pierwiastków kwadratowych z dwóch to się równa dziesięć. No i tutaj wiemy, że to wyrażenie jest równe liczbie minus dwadzieścia osiem, czyli zapisujemy tu minus dwadzieścia osiem. Natomiast dziesięć odjąć dwadzieścia osiem jest równe liczbie minus osiemnaście, czyli to wyrażenie ma wartość minus osiemnaście.